I wtedy, gdy ją dopiero planowano, i tuż przed rozpoczęciem prac była to jedna z głośniejszych miejskich inwestycji. Tradycyjnie pojawili się ci, którzy powstaniu budynku wielorodzinnego na osiedlu Piaski byli przeciwni. Dzisiaj, po ponad 2 miesiącach od startu robót, oponenci zamilkli, a sam obiekt całkiem żwawo pnie się w górę.
Kończymy strop nad częścią piwniczną. Jest to ostatnia część stropu. Będziemy wykonywali izolację ścian piwnicznych i zasypkę fundamentów do poziomu zero i rozpoczynamy pierwsze ściany parteru.
Ocenie postępu robót służą cotygodniowe narady koordynacyjne z udziałem wykonawcy oraz inwestora. Uczestniczą w nich także przedstawiciele gminnej spółki KZB Legionowo.
Prowadzimy zespół inspektorów nadzoru branżowych, który czuwa nad prawidłowością realizacji tej budowy.
Zdaniem fachowców dotychczas ma się ona bardzo dobrze.
Budowa, jak widać, przebiega dosyć rytmicznie. My ze swojej strony nie notujemy opóźnień, jeżeli chodzi o harmonogram tej budowy.
Głównym dla niego zagrożeniem mogą być jedynie kaprysy pogody. Póki co budowlańcy z firmy Rodex dają sobie z nimi radę.
W tej chwili nam przerywało kilkakrotnie te ulewy ostatnie, ale harmonogram jest aktualny, dotrzymujemy terminów. Myślę, że nie powinno nam przeszkodzić w wykonaniu tego budynku.
W stanie surowym ma on być gotowy do września. Później zaczną się prace przy elewacji oraz wewnątrz nowego stawianego sumptem gminy bloku. Oprócz 30 mieszkań znajdą się w nim również przedszkole, przychodnia oraz klub seniora.